Witajcie kochani, z tej strony zero dwanaście jedenaście i rozpoczynam to nagrywanie już po raz trzeci, bo za każdym razem coś mi przeszkadza. A więc co? Rozpoczynamy sobie wakacyjną serię z Undergrounda dwójki. Nie wiem, czemu on się tam za... Wow, malutki spadek V P S-ów. Yy, zaczynam sobie wakacyjną serię z Undergrounda dwójeczki. Będą trzydziestominutowe odcineczki. Jakoś ogarniemy jednak, yy, wrzucanie. Więc co, rozpoczynamy sobie od dzisiaj od driftów. Na sam początek. Dlaczego Honda? Nie wiem, zawsze jakoś wybieram Hondę. I jakoś tak zawsze z Hondą jeżdżę. Aha, w razie czego jeżdżę na... Wow. Na testowym nagrywaniu tak się nie działo. Yy, na pewno będę jeździł na manualu. Nie lubię automata. Jakoś bardziej preferuję jeżdżenie na automacie. Aha, <laughs> proszę mnie nie krytykować, jak jeżdżę. Nie no, możecie. Będą takie hejty. Kierownicy też nie mam jakiejś hiper super, nie wiadomo jakiej, nie? Tu jest hajs, możemy sobie zebrać. Zawsze o pięćdziesiąt dolców do przodu. Nie, czekajcie, gdzie są w ogóle drifty, bo... E, w ogóle jadę w złym kierunku, od tego zaczniemy. Tak, oczywiście, teraz w złym kierunku jechałem, pojechałem sobie w ogóle gdzie indziej. Więc yy, lecimy sobie pod te drifty. Jak na autko niestuningowane. sto czterdzieści na czwóreczce, nie jest źle <laughs> chyba. Nie no dobra. Oczywiście tradycyjnie nie będę spadku V P S-ów, najważniejsze nie. Bo ostatnio padł mi mój terabajt, więc muszę nagrywać na dysk, na którym jest postawiony i system, i gra. Więc może być dość ciekawie, pomimo tego, że podczas nagrywania ogólnie powinien mieć trzydzieści pięć V P S-ów, to jednak ten dysk, to jest dość stary dysk, ja nie mam nic innego, żeby nagrywać. Bo tak to wtedy nagrywałem filmy na drugi dysk, więc nie musiałem, więc no nie obciążałem tego głównego dysku. Ale cóż stało się. Nic nie jest perfekcyjne, prawda? E, oczywiście prosty na sam początek.
Yo, check this.
E,
The drift is all about.
tak, oczywiście, e, w razie czego, dlaczego nie ma muzyki. E, nie chcę mieć jakichś pozwów od YouTube'a czy nic. Stwierdziłem, że stwierdziłem, że sobie sam wgram muzyczkę własną. Partner mi na to pozwala.
Widzicie? Te debile nie umieją jeździć. Wow, <laughs> aż mną zakręciło. Nie ma co się w ogóle śpieszyć. Zium, zium, zium. Widzicie? Już mam jedenaście tysięcy, gdzie oni mają po sto, co... Nawet ręcznego nie zaciągam. Wow. To mieliśmy spadek V P S-ów. Może mi się uda wygrać w konkursie jakiś fajny, dość moc-, mocny komputerek. To wow, ale się nam będzie fajnie. Nie dość, że nam się fajnie będzie grało, to jeszcze nagrywało. Tak, skasuj mi Hondę jeszcze, no. No to co, tradycyjnie wygrana. Ja wiem, zasuwam, nawet nie patrzę, ile wygrywam zawsze. A tam chyba trzysta dolców było. trzysta boksów. No to box.
Hey, yo, man, I gotta hand it to you back there. That was
Tak, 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 to było awesome. Uh,
nice. But here's a little
możemy sobie, czekaj, co my sobie w ogóle wzięli? Circuit, okej. W sumie drag, na draga możemy jechać. Wytestujemy na dragu. Deactive. Pójdziemy sobie na draga.
tip for you now that you got your feet wet.
Zobaczymy, jak się ta Honda sprawuje na dragu.
You're gonna hear margin of victory a lot out here, 'cause they don't care how you won, just by how much.
Bo ona w ogóle nawet stuningowana nie jest, więc wiecie. Ile nam zostało? dwadzieścia pięć minut. E, to spoko.
The bigger the gap between you and the other guy when you cross the finish line, the better your rep.
Może być nawet, że przejdziemy wszystkie te odcinki. Yy, odcinki. Yy, wszystkie te yy, wyścigi. Nim skończy nam się czas nagrywania. Nie no, będziemy jechać tak porządnie, wiecie, jak prawdziwi, jak porządni obywatele. Tak, cudownie. Tu jakiś wyścig. Aha, tu jest wyścig. Ale my jedziemy na draga i on się znajduje tu. Wow, zjechałbym sobie nie tu. On jest tu. Dobra. Do wygrania dwieście pięćdziesiąt. Spoko. Okej, jedziemy, bo oczywiście nie mam nitra, nie? No to nie będę nic kombinował. Nie lubię robić dragów, jeśli chodzi o... Że kierownicy nie lubię, bo boję się, że zjadę, wiecie, źle czy coś i uderzę w jakieś auto, niszcząc się. No to by powodowało... Jak to powiedzieć? To by spowodowało przegraną, a tego oczywiście nie chcę. Mam nadzieję, nie będę musiał powtarzać nigdy wyścigów ani nic. Więc... Yy...
Zobaczymy, co to będzie. Jak na razie wygrywamy. Jak bomba, czterdzieści sekund, nie tak źle. Słyszałem, że ktoś przeczytał moją wiadomość na fejsie. I, i, i... Aha, okej. Mamy tu jeszcze dwadzieścia trzy minutki, spoko. Ogólnie wygraliśmy trzysta reputacji i dwieście pięćdziesiąt hajsu, więc nie jest źle. No to naprawdę chyba przejdziemy wszystkie wyścigi i mi się odcinek skończy. Więc tak, kiedy mam zamiar rozpocząć Car Mechanic, nie wiem. Osobiście wam powiem, że jeszcze nie dochodziłem do tego. Aha, to w sumie nie wiem, po co przeczytałem te wiadomości, bo... Bądźmy szczerzy. Ogólnie powinienem je olewać, bo nic tam ciekawego w większości nie pisze, tylko co zostało odblokowane. Dobrze, możemy podejść do sklepu i sprawdzić, prawda? Co zostało odblokowane. Walniemy sobie taki ciutek dłuższy od dłuższy. No dobra, one nie są dłuższe akurat, nie one, ale... No na pewno dłuższe od dragów i tych... Yy, i od yy, driftu. A Alfred? Aha, <laughs> dam, hmm, Damianie, zmień bieg. Się Damian rozgadał i zapomniał o biegu. Patrzcie, weźmiemy tego Focusa. Jak bomba poszło. Dobra, chciałem coś zrobić, ale może lepiej nie, nie będziemy tego kombinować, za mało jeszcze mocy trochę mamy. Jeśli chodzi o... Jeśli chodzi o Hondę, nie jest ona stuningowana ani nic. Ajajaj, tylko widzicie. Nie no, muszę sobie kupić jakiś zewnętrzny dysk. Ale kiedy... No dobra, nie, zew... nie musi to być aż tak zewnętrzny. Byleby jednak coś tam, wiecie, żeby był drugi dysk, na którym mógłbym nagrywać materiały. Bo... No na przykład przy jakiś tam... Wow, wow, wow. E, prawie dziesięć sekund przewagi to... No dobra, <laughs> dziesięć sekund mało. Widzę, że teraz ziomeczek wyścigowy są. Ale to nie powinno być dla nas problemu. Widzicie, nadrabiamy sobie straty. Mamy prawie dziesięć sekund. No nawet więcej niż dziesięć sekund w tym momencie. Ojej. Nie no, muszę powiedzieć, że jakoś zawsze lubię Hondę. Jakoś taka chyba, według mnie chyba najmocniejsza jednocześnie na samym początku jest.
Słyszycie ten dźwięk? O Jezu. Nie no, w przyszłości kupimy sobie Mustanga. No mówię, tak, Mustang. Nie, nie Mus. Chyba. Nie, no nie pamiętam, pamiętam, że był jakiś autko z V osiem, no ale po prostu kocham ten silnik. O, tu nas trochę ścięło, jeszcze, ale wygraliśmy, więc jestem pewien co do tych dwóch minut. Ale jestem ciekaw, czy to prawda. Okej, dobra, jedziemy do następnego. W sumie jedźmy poodkrywać sobie trochę sklepów. O. Wróć, wróć, wróć. Nie ścinaj się. Jakąś muzyczkę zapuścimy w tle. Oczywiście. Pościągam coś z partnera. Mam taką opcję. Więc czemu nie korzystać, nie? W ten sposób YouTube może mnie, mogę, może mnie nie oskarżyć, nie zablokować filmu. To wiecie, ten ich system to jest, że tak powiem, dupy. Ostatnio w ogóle jakaś piosenka była i, i wykryłem werbel, nie? Walniemy sobie może, nie, nie, walnąć się nie walniemy, ale... Ale odkryjmy sobie ten sklep. Ups. Zahamowałem. <coughs> Przepraszam. Okej. Odkryte. Jest jeszcze, no dobra, fajnie. Dobra, nie chce mi się odkrywać tych, tych, tych sklepów. Znaczy nie sklepów, Boże. Nie chce mi się, yy, jakby to powiedzieć, czytać tych wiadomości. Sklepy są spoko, możemy je odkrywać, ale czy nie możemy, musimy je odkrywać, nie? Bo jak skończyłbym te jeszcze dwa wyścigi kolejne, to chciałbym Powiedzieć, yy, chciałbym ulepszyć tą Hondzinkę, bo już mamy prawie tysiąc, więc yy, starczy na mnie na ulepszenie na przykład tam silnika. Może na początek zajmiemy się Na początek zajmiemy się, dajmy na to, ulepszaniem silnika, niż jako takiego wyglądu. Dlatego ulepszymy sobie jakiś silnik. Yy, ulepszymy sobie, dajmy na to silnik do siedmiu tysięcy, przepraszam, do siedmiu, do siedemset, a resztę możemy wyrzucić na jakieś malowanko czy coś. Nigdy nie lubiłem tych wyścigów, dlatego zawsze robiłem to. Widzicie, patrz. Tą Mazdę jeszcze wezmę. A ja... Ja wiem, gram nie, nie, gram bardzo nie fair play, ale kto powiedział, że musi być czysta gra, nie? Jesteśmy przecież w świecie wyścigów. Liczy się tylko i wyłącznie hajs i dziewczyny. Koks. <laughs> Patrzcie, jeszcze ich wezmę. Nie no, nie wezmę ich, bo mam jeszcze tylko... To jest ostatnia ta... Yy, jak to się mówi, to jest ostatnie okrążenie. Nie no, spoko, myślę, że trzydzieści minut to jest naprawdę długo, jeśli chodzi o odcinek. I dzięki temu może być... O, no dobra. Walniemy sobie jeszcze ten jeden... O, przepraszam. Walniemy sobie tylko jeszcze ten jeden wyścig. I pojedziemy podblokowywać sklepy, które mniej więcej się gdzieś tutaj znajdują. Mm, tak, mikrofon gdzieś tam z boku, a ja mówię jak chcę. Pojedziemy sobie na spokojnie, nie ma co szarżować. Co ja gadam? Już jesteśmy w Need for Speedzie. A, maszyna chce mnie chyba wziąć. Chyba zapomniał o tym, że to ja tu wygrywam, a nie on. Chyba zapomniał chłopak. Zgadłem. Zgadłem położę. Wow. Chciałem... Jest tak z nitra, wiecie.
Tą różową to ci... Nie, to jest Hondzinka też. Lekko stuningowana. Znowu fair play gramy oczywiście. Ile? Trzy okrążenia, o Jezusie. Nigdy nie lubiłem tego zakrętu. Tam się zawsze wy... Tam się, przepraszam, tam się zawsze wywala. Naprawdę, zawsze. Po prostu co nie wiadomo co tam robię, tam się zawsze wywala. Uff, prawie byśmy uderzyli w kolegę. Znaczy powiem tak, te wyścigi teraz są dość szybkie, nie? Bo są krótkie. Jako tak, później się robią takie dłuższe. Wiem, wiem, uderzyłem. Ale mamy prawie dziesięć sekund yy, przewagi nad nimi, więc yy, nieźle ogólnie. Wygrywamy. Niestuningowaną Hondą. Naprawdę, ona nie ma nic stuningowanego. Zobaczycie, jak będę kupował dopiero. Wow. Okej, teraz stracimy trochę sekund, troszeczkę. jedenaście przecinek osiem sekundy to jeszcze nie tak źle. Czasami lepiej, wiecie, pojechać. W dwójce trochę poatakować go. Ja nie, niektórzy mogli zauważyć, że nie używam ręcznego. Jakoś tak. Jakoś tak, nie wiem, ale teraz może będę ręczny. O, widzicie? Dlaczego nie używam go? <laughs> Bo nie potrafię. Zawsze za mocno, ale tak wolę sobie przyhamować. Wyjść z zakrętu tak jak ja chcę. Okej, teraz czternaście sekund. Co my się obawiamy? Czego my się tu obawiamy? Damianie. Ziom. Wow, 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 wow. Telefon mi dzwoni. Halo, halo. Dobra, jestem koni, jako że zapomniałem wyłączyć stopera, więc nie wiem, ile tam było czasu do końca. Więc... Yy, dajmy na to, że od dziesięciu czy zostało nam jeszcze dziesięć minut tak na oko, nie? Tak na stoperze mam ustawione. Bo nie wiem, ile tam było, a nie wyłączyłem go. Więc co, kontynuujemy, dokończamy to szybko. Jedziemy sobie tuningnąć co nieco. Jakieś tam osiągi, nie?
O, naprawdę gorąco tu jest, a jeszcze teraz jak zacząłem nagrywać i wszystko. Mój komputer działa jeszcze więcej ciepło. Tak chłodzony na powietrze. Ja mieszkam w Irlandii, a w pokoju prawie dwadzieścia cztery stopnie. A na polu też nie jest zimno. Dobra, <laughs> końcówka trochę nie wyszła. Bywa, zdarza się nawet najgorsze. Corolla, Corolla, Civic. I teraz jest tak, będziemy pewnie mogli sobie wybrać sponsora. To jest pewne. O nie. O. Aha. Okej. No, ogólnie mamy już drugie miasto. Więc nie jest źle. Ale jedziemy sobie ulepszyć wóz. Pod względem... Yy, jak to powiedzieć... Mocy. Pod względem... O!
Hey, did you hear? The tunnel to Beacon Hill just got cleared. You should scope it out. Talk to you later.
No wiem, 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 otworzyliście sobie tunelek do nowego miasta, spoko. Chwilowo nas to nie interesuje, gdyż... Yy, e, tak, dobrze jadę. Gdyż no... Chcemy... O, ogólnie... Wiecie co? Odblokowuję sobie tu jeszcze jeden... Yy, znaczy nie będę się ścigał, no nie? Odblokowuję sobie teraz jakby, nie? Zrobię sobie odblokowanie jednego sklepu, co tutaj jest.
Hey, accessorize.
Chwilowo nie będziemy tuningować, jeśli chodzi o, o wygląd. Bardziej skupimy się na aspektach y, mocy. Spróbujmy podnieść moc. Ile tam jeszcze zostało tego nagrywania? osiem minut, spoko. Spokojnie, jeszcze podniesiemy no moc. I spróbuję jeszcze poszukać jednego sklepu. Chodzi o sklep z częściami. Yy, do... O cholera, w ogóle wiecie co, pomyliłem sklepy. Czekajcie, ja pomyliłem sklepy. Eee, performance shop, nie. Nie no, super, nie ma tak jak pomylić sklepy. Wow! A już przestań się ścinać, no dobrze, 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 dobrze. Już, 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 już. Już przestań się ścinać. Już wyjdź, wyjdź, weź, powiem. O, o, maybe. O, super. Wróciło do dwudziestu pięciu F P S ów, aczkolwiek powinno być więcej, tak powinno być około trzydziestu pięciu F P S ów. No ale dobra, komputer się grzeje, mogę to wybaczyć. Jak najbardziej. Sobie to ulepszymy i będę kończył, bo widzę, że grzeje się on to nieziemsko, to ja już nic wam nie poradzę. O, i załapał teraz trzydzieści pięć F P S ów. Po prostu cudownie.
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
I w sumie wydałem co najwyżej <laughs> tyle, że
You can change the timing of your monster by upgrading the E C U and boosting more ponies from it.
total cost. Ogólnie nie mam już hajsu. A dosł-, no kupiłem dosłownie tylko <laughs> część jedną do silnika. Nie no, po prostu bosko, nie? Nie ma to jak wydać tyle kafli. Nie pamiętam, gdzie był ten sklep z częściami. Nie wiem, czy gdzieś tu nie na rogu. Jak tam w ogóle dojechać? Namierzmy się na to. No, chodzi jakoś tak chyba mocniej, nie? Na pewno agresywniej. No cóż, ma więcej mocy na pewno. No to już jest coś. Jakiś tam... Jakiś postęp mamy już. Okej, ja muszę to skręcić. Ja wiem, ja wiem, źle, ja wiem. Ale ja się nie tam kieruję akurat, jakiegoś po prostu pomocą, żeby dotrzeć w to miejsce. Ha, wiedziałem. Wiedziałem, że to gdzieś tu jest. I jest jednocześnie hajs. Okej, okay, deaktywujmy G P S-a, bo jest nam zbędny, bo dojechaliśmy tam, gdzie chcemy. Ups.
If your car's not fast, it better be cool.
Że zamontujemy sobie jakiegoś z tego, nie?
This is where you can add some style to your ride with these specialty parts.
Majonez możemy być. <laughs> Ja wiem, mówiłem, że będziemy wpierw tuningować. Eee, moc. Podniesiemy mu moc, a później będziemy z wyglądem kombinować, ale jednak człowiek nie powstrzyma się. Okej, wrócimy sobie teraz do garażu, bo nam zostało na oko cztery minuty, to, to spoko. Okej. Więc wrócimy sobie do garażu, bo mamy na to czas. I możemy zakończyć ten odcinek już. No bo co, można powiedzieć, że był on dość efektywny. Bo zarobiliśmy niemało hajsu, nie patrzeć, no nie. Yy, odkryliśmy już sobie drugie miasto w przeciągu dosłownie paru minut. Więc to, to nikt nie może powiedzieć, że zrobiliśmy to mało, prawda? W przeciągu tych mniej więcej trzydziestu minut. Oho, ho, ho, ho. Pojechałem teraz.
W przeciągu tych trzydziestu minut po prostu. No tak plus minus, bo nie wiem już ile to się nagrywa, nie? Bo teraz mam przerobione. Więc no, kochani, dzięki wielkie za to, że oglądaliście. Łapka w górę, subujcie, komentujcie, łapkujcie. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Siemano.